Cześć! W imieniu organizatorów WarsawJS chciałem serdecznie zaprosić na nasz trzeci event, który odbędzie się w najbliższy poniedziałek, 24 listopada o godzinie 18:30 w Państwo Miasto. Agenda przedstawia się następująco. Na początku wystąpi Konrad Kowalski ze swoim kolegą. Będą omawiali wzorce projektowe w Node.jsie. Następnie wystąpi Wiktor Niesiobecki, który będzie opowiadał o Leaflefcie oraz kontynuował temat OpenStreetMap. Oraz na końcu Darek Kalbarczyk będzie opowiadał o Angularze i przedstawiał nam pierwsze kroki, jak zbudować aplikację. Jeżeli nie będziecie mogli uczestniczyć na żywo w wydarzeniu, na warsawjs.com będziecie mogli obejrzeć live streaming z naszego spotkania. Dodatkowo na następnych eventach, jak i na tym najbliższym, promujemy możliwość lightning talków, czyli zapraszamy Was serdecznie, żebyście wystąpili na scenie z krótką prezentacją 5-10 minutową, żeby opowiedzieć o jakimś ciekawym temacie javascriptowym. To tyle z mojej strony. Do zobaczenia na następnym WarsawJS. Na razie.